Dzień dobry, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel i razem z Miłosławą Krogulską z portalu czary kropka p l przedstawimy Państwu horoskop tygodniowy na dni od dwudziestego pierwszego do dwudziestego siódmego września dwa tysiące piętnastego roku. Miłka, co w tym tygodniu nas czeka?
W tym tygodniu czeka nas początek astronomicznej jesieni. A dla astrologa oznacza to, że Słońce wkroczy w środę do znaku wagi i rzeczywiście z latem trzeba już się będzie pożegnać. Słońce w znaku wagi sprzyja za to wszystkim przedsięwzięciom, które wymagają współpracy z innymi ludźmi. Staniemy się bardziej zgodni, bardziej układni, różne imprezy i zadania, które wymagają współpracy, o wiele łatwiej będzie zorganizować. Ale taka pozytywna aura dopiero od środy, poniedziałek i wtorek mogą jeszcze być nerwowe, trochę więcej obowiązków wtedy nas czeka. Od piątku zmiana planetarnej aury, dlatego że Mars, planeta, która odpowiada za to, ile mamy energii i co mamy ochotę robić, wejdzie do znaku Panny i będzie bardzo sprzyjała dbaniu o zdrowie i dbaniu o urodę, więc wiele osób zapragnie pod wpływem właśnie Marsa w znaku Panny spędzić weekend bardzo aktywnie, więc różne biegi, sporty, dalekie spacery, to wszystko będzie bardzo, bardzo w weekend w modzie. Ale w sobotę uważajcie, nie przesadzajcie z tymi aktywnościami, dlatego że tego dnia Mars znajdzie się w kwadraturze z Saturnem, więc jeżeli ktoś nieprzygotowany będzie próbował przebiegać maraton, może narazić się na kontuzję. Więc w sobotę uważamy, a wielkie sportowe rekordy bijemy w niedzielę.
Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, w tym tygodniu chętnie podejmą się nowych zadań. Barany będą bardzo energiczne przez pierwszą połowę tygodnia, będą chętnie zwiedzać różne nowe miejsca i też to jest dobry tydzień, żeby ubiegać się o nowe stanowisko, nową pracę. Natomiast w drugiej połowie tygodnia barany będą bardziej zgodne i będą musiały dostosować się do innych. Lwy natomiast będą w bardzo dobrych humorach. Słońce, które wkroczy w środę do znaku wagi, będzie sprzyjać znajdywaniu sojuszników i też różnym ym, sądowym wygranym. Strzelce natomiast w tym tygodniu będą bardzo ostrożne. To jest taki tydzień, kiedy Mars wejdzie w drugiej połowie tygodnia do znaku Panny i zacznie robić kwadraturę do waszego znaku, a to oznacza, że w drugiej połowie tygodnia powinniście być ostrożni podczas uprawiania sportu, nie, nie robić niczego zbyt szybko i przede wszystkim stosować się do wszystkich regulaminów i reguł, a wszystko będzie dobrze.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu będą mocno skupione na pracy i obowiązkach. Dużo ważnych spraw uda się pozałatwiać, a druga połowa tygodnia to jest ten czas, kiedy ludzie będą Wam o wiele bardziej przychylni. Byki będą szczególnie radosne, wesołe, bardzo optymistyczne. To jest dobry tydzień, żeby wprowadzać w życie różne ważne plany. A pod koniec tygodnia byki mają dużo szczęścia w miłości. Planeta Mars, która znajdzie się w trygonie do Waszego znaku, nie jednego byka ośmieli do szalonej randki albo do wyznania komuś swoich uczuć.
Bardzo pracowite, bardzo zdyscyplinowane będą w tym tygodniu panny. Tydzień sprawi, że różne zawodowe, urzędowe sprawy uda się pozałatwiać, też pieniędzy w waszych portfelach może pojawić się trochę więcej, ale od piątku musicie uważać, dlatego że wojowniczy, namiętny, dziki Mars wkroczy do waszego znaku zodiaku i niektóre panny mogą pod jego wpływem podjąć decyzje pochopne, zbyt pośpieszne. Panna jest znakiem zodiaku, który kieruje się logiką, ale kiedy Mars wkracza do tego znaku, często namiętności, emocje biorą niestety nad tym wszystkim górę. Więc porywajcie się na to, do czego jesteście dobrze przygotowani, a jeżeli poniesie was złość, poniosą was te trudne, złe, negatywne emocje, no to uważajcie, bo możecie posunąć się zdecydowanie za daleko. Więc przestrzegam przed agresją, a na drodze w podróży bardzo, drogie panny, uważajcie. I w dobrych humorach będą koziorożce. Koziorożcom nie grożą żadne trudności w tym tygodniu. Będą bardzo szybko i sprawnie załatwiać swoje sprawy, a druga połowa tygodnia sprzyjać będzie też robieniu kariery, więc coś dobrego w sprawach zawodowych może się zdarzyć. W weekend za to Mars doda Wam odwagi, doda Wam energii, będziecie chcieli aktywnie spędzać każdą wolną chwilę i będziecie też otwarci na różne nowe znajomości.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki w tym tygodniu dużo zyskają na nowych znajomościach. Szczególnie bliźnięta, które przez pierwszą połowę tygodnia będą troszeczkę zapracowane, troszeczkę więcej pracy, robót dodatkowych Was czeka, ale w drugiej połowie tygodnia, kiedy słońce przejdzie do znaku wagi, okaże się, że znajdziecie pomocników i też bardzo ciekawe osoby do rozmowy. Wagi natomiast w tym tygodniu będą już tylko czekać, kiedy słońce wejdzie do znaku wagi, czyli w środę, bo to jest taki czas, kiedy nabierzecie energii, kiedy uwierzycie jeszcze bardziej w siebie i drugie, druga połowa tygodnia dla wag to bardzo dobry czas, żeby ubiegać się o różne dotacje, granty, pomoc i też wysyłać C V, ponieważ teraz macie o wiele więcej energii i o wiele więcej okazji, żeby zabłysnąć. Wodniki natomiast w tym tygodniu będą bardzo ostrożne, bardziej będą chciały zostać w domu, bardziej będą się trzymały tego, co już znają i co wiedzą. W drugiej połowie tygodnia natomiast bardzo chętnie i to jest dobry czas dla wodników, żeby pójść, rozerwać się, troszeczkę wyluzować.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu będą bardzo życzliwie nastawione do całego otoczenia. Będzie można liczyć na ich pomoc i na ich dobre serce. Raki mają dobry czas na początku tygodnia na sprawy urzędowe i zawodowe, a od środy na różne rodzinne historie, więc jeżeli musicie coś załatwić dla swoich bliskich w urzędzie albo pomóc jakiejś starszej osobie, to bardzo, bardzo będzie Wam sprzyjało szczęście. Skorpiony poczują się wolne, radosne. Od środy macie bardzo dobry czas na rozwój duchowy, na rozwijanie swoich własnych zainteresowań. Słońce od środy znajdzie się w półsekstylu do waszego znaku i będzie to dobry czas, żeby odsunąć od siebie różne ryzykowe spra- ryzykowne sprawy, wyciszyć konflikty i zająć się bardziej miłością, odpoczynkiem i różnymi prywatnymi sprawami.
Ryby za to nabiorą w tym tygodniu wiele buntowniczej energii. W ciągu tygodnia będą chciały wszystko bardzo szybko pozałatwiać, a w weekend postawią na aktywny odpoczynek, zorganizują wszystkim, wszystkim różne atrakcje. Uważajcie tylko, ponieważ od piątku planeta Mars znajdzie się w opozycji do waszego znaku zodiaku, a to jest taki aspekt, pod wpływem którego możecie poczuć złość na niektóre osoby, które przeszkadzają wam w robieniu tego, na co macie ochotę, albo które utrudniają wam realizację waszych planów. Więc nie denerwujcie się, jeżeli ktoś się z wami, rybami, nie zgadza, to po prostu sami zrealizujcie swoje plany, zamiast się złościć i marnować swoją energię.
Wszystkim naszym czytelnikom i osobom, które oglądają nasz kanał, życzymy udanego tygodnia. Po więcej horoskopów i wróżb zapraszamy na w w w kropka czary kropka p l.